Witamy serdecznie na konferencji prasowej po zakończonym pojedynku pomiędzy Resovią i GKS-em Katowice. Wraz z nami szkoleniowiec Resovii Rafał Ulatowski. Dobry wieczór. Trenerze, bardzo prosimy o kilka słów podsumowania do zakończonego pojedynku.
Nie będę odkrywczy, jeśli powiem, że pierwsza bramka dla GKS-u Katowice diametralnie zmienia optykę oceny mojego zespołu. Bo do momentu tej straty bramki uważam, że mieliśmy swój plan, mieliśmy swój pomysł. Chcieliśmy się zrehabilitować za pierwszą połowę meczu w Gdańsku. Zmieniliśmy troszkę ustawienie w defensywie, jeśli chodzi o proporcje. W pierwszej połowie GKS nie stworzył sobie żadnych sytuacji. Byliśmy takim zespołem, jeśli chodzi o grę w obronie, jak w pierwszych meczach rundy wiosennej. No, natomiast sposób, w jaki straciliśmy bramkę i to, jaki miał wpływ na późniejsze losy meczu oraz zmiany taktyczne, bo praktycznie postawiliśmy wszystko na jedną kartę od momentu 0-1 i graliśmy bez defensywnych pomocników, bo ani Bartek Ciepiela, ani Marcin Urynowicz, którzy grali, to nie są nominalni defensywni pomocnicy, w związku z tym postawiliśmy wszystko na to, żeby wyrównać. Pokazaliśmy kilka akcji takich, które przy dobrze broniącym zespole GKS-u Katowice nie znalazły drogi do bramki. W efekcie po ataku szybkim straciliśmy drugą bramkę i wynikowy obraz tego meczu jest na pewno bardzo zły. W związku z tym nie pozostaje nic innego, jak tylko pracować, trenować i spotkamy się w sobotę na Termalice Nieciecza w kolejnym naszym meczu.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania od Państwa.
Polskie Radio Rzeszów, Bartłomiej Wisz. Dobry wieczór, panie trenerze. Odniosłem wrażenie, że w pierwszej połowie GKS zagrał, przepraszam za kolokwializm, nieco cwaniacko, czyli oddał wam pole i przestrzeń gry, a w drugiej połowie na samym początku, kiedy wykorzystał tę sytuację po stałym fragmencie, którą, jak pan słusznie zauważył, zmieniła obraz waszych poczynań, oczywiście zagrał już inaczej. Innymi słowy, wysoko bronił, wam było trudno rozprowadzać piłkę wzdłuż, wszerz boiska, choć kilka takich udanych ataków pozycyjnych oglądaliśmy także w drugiej połowie. Panie trenerze, pytanie jest krótkie. Co się stało z Resovią po stracie na 0-2, bo do końca spotkania było jeszcze grubo ponad kwadrans, a wydawać by się mogło z pozycji trybun, że zespół kompletnie stanął.
Najłatwiej będzie zrzucić na podłamanie, na to, że bramka, może nie, nawet nie bramka, tylko sposób, w jaki straciliśmy pierwszą bramkę. To nie są momenty takie, które dodają otuchy i wiary, natomiast przy 2-0 no to już Też próby zmian, próby wprowadzenia, nie wiem, no graliśmy później na trzech napastników, bo był Muratowicz, bo był Jaroch, bo był Mikrut. Natomiast tutaj oddaję też, że GKS Katowice no słynie też z tego, że ma bardzo dobrych środkowych obrońców, że trudno jest ich sforsować. Dobrze zabezpieczają swoje pole karne. Niekoniecznie bym powiedział, że w tej pierwszej połowie, tak jak pan to zauważył, że to GKS nam oddał piłkę, to raczej my dobrze broniliśmy. My nie pozwalaliśmy GKS, nie dopuściliśmy GKS-u do żadnej sytuacji strzeleckiej poza tym spalonym pierwszym Adriana Błąda, gdzie był spalony. No taki mieliśmy cel też, tak, że po 0-4 w Gdańsku w pierwszej połowie, żeby ta pierwsza połowa była dobrze zagrana defensywnie, organizacja gry i próby wyjścia do ataków szybkich kończyły się 3 czy 4 strzałami. Niecelnymi, natomiast no, to był taki nasz sposób i myślę, że no pewnie nie ma co gdybać, ale im dłużej ten mecz by trwał, tym my dobrze grając przy 0-0, gdyby to się utrzymywało, mielibyśmy na pewno też swoje szanse, bo my w tym ataku szybkim wcale nie jesteśmy jacyś tacy... No potrafimy rozprowadzić dobrze piłkę. Pocieszam się tym, że od przyszłego tygodnia wraca do nas Ibetorti, już trenuje. Będzie, myślę, że i Maciek Górski też będzie, w związku z tym siła ofensywna będzie mocniejsza i rywalizacja o przednią formację będzie bardzo duża. Dzisiaj dokonałem 3 zmian w składzie w porównaniu z wyjściowym meczem z Lechią. Ci zawodnicy, którzy weszli, uważam, że pokazali się z dobrej strony. Jeszcze na koniec też zmiana Radka Kanacha nie wynikała z jego słabszej dyspozycji, tylko po prostu z tego, że goniliśmy wynik 0-1, chcieliśmy zremisować i stąd wpuszczenie Gracjana Jarocha w miejsce Radka Kanacha, czyli zdjąłem defensywnego, a wpuściłem nominalnego napastnika.
Dziękuję.
Proszę o kolejne pytania.
Maciej Dycowski, Niemiec, Podkarpacie Live. Trenerze, można powiedzieć, że faktycznie operowaliście tą piłką dobrze, tylko czy nie uważa pan, że zbyt wolno? Że GKS Katowice szybciej się przesuwał niż wy zdążyliście zagrać i optycznie nie wyglądało to źle, natomiast nie kreowaliście wielu sytuacji. Czy zgodzi się pan z tym i co zrobić, żeby to poprawić?
Ćwiczyć atak pozycyjny. Nie ukrywam, że nie jest to domena naszych treningach, bo jak ktoś sobie prześledzi nasze spotkania, to wie o tym, że my jesteśmy raczej zespołem, który liczy na trochę inny sposób atakowania. A dzisiaj celnie zauważacie, szczególnie po tej bramce 0-1 GKS się cofnął i oddał nam pole. Staraliśmy się grać jedną flanką, drugą. Z półprzestrzeni dośrodkowywaliśmy piłkę troszkę za wcześnie, tam ona padała łupem przeważnie Arka Jędrycha niż naszego Edwina Muratowicza. Natomiast to był pierwszy taki mecz, od kiedy ja tu jestem, że to my dominowaliśmy przy piłce w drugiej części meczu. Nowe rzeczy to są dla nas, musimy pracować, uczyć się teraz już jak też i w ataku pozycyjnym zagrać.
Bo 11 meczów jeszcze przed nami do końca i na pewno będą też takie spotkania, że musimy atakować w ataku pozycyjnym na połowie przeciwnika skutecznie, lepiej niż to było dzisiaj. Natomiast nie mówię, że to jest nasza największa bolączka. Naszą największą bolączką widzicie, co jest. Sposób tracenia bramek, który podcina skrzydła wszystkim zawodnikom, w ten sposób powiem. Zawodnikom, drużynie, sztabowi, wszystkim, bo my tracimy bardzo proste bramki i analiza z Lechią tych straconych bramek, sytuacji, do jakich Lechia dochodziła. Dzisiaj też na pewno bramka na 1-0, ta, która, tak jak mówię, cały czas jest języczkiem uwagi tutaj naszego występu, też została stracona w taki nieprzystający nam sposób.
Ale druga bramka też tak dość łatwo.
Atak szybki. To drugą bramkę oczywiście pięknie na GKS to rozegrał. Tylko mówię, my postawiliśmy wszystko na jedną szalę. Nie mieliśmy defensywnego pomocnika, nie mieliśmy zabezpieczenia. Trzech środkowych obrońców było zostawionych samych sobie z premedytacją. Taką, że mieliśmy sześciu zawodników odpowiedzialnych za ofensywę, bo przecież i Ciepiela, i Urynowicz to są ofensywni zawodnicy, a nie broniący dostępu do własnej bramki. Nie usprawiedliwia to ani mnie, ani zespołu, tylko postawiliśmy wszystko na jedną szalę.
Na ławce dzisiaj zabrakło też Chliba Buchala. Co z tym zawodnikiem?
Uraz stawu skokowego.
Czyli wraca, wróci w tej rundzie jeszcze?
Na Termalikę jeszcze nie, no tak, wróci, na Termalikę nie. Bardziej z Termaliki się cieszę, że właśnie dojście tych dwóch.
A jak właśnie ich wygląda? Już są na takim etapie, że na pewno zagrają w przyszłym weekend.
Będą w kadrze meczowej, może jeden z nich na 100%, a drugi na 90%, ale trening przyjdzie w tym tygodniu, będziemy wiedzieć.
Okej.
W drugiej części konferencji prasowej wraz z nami szkoleniowiec przyjezdnych Rafał Górak. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Panie trenerze, bardzo prosimy o podsumowanie do zakończonego meczu.
Tak, to było trudne spotkanie, w szczególności dla nas w pierwszej połowie, kiedy Resovia naprawdę postawiła nam bardzo wysoko poprzeczkę, dobrze grała moim zdaniem. Natomiast rzeczywiście problemy mieliśmy w momencie stałych fragmentów gry, kiedy Resovia rzeczywiście nam zagroziła, ale dzięki dobrej postawie naszego bramkarza nie straciliśmy bramkę. Natomiast druga połowa rzeczywiście bardzo dobrze dla nas się zaczęła, potem pozwoliło nam to kontrolować grę, pozwoliło nam to rozwinąć też te nasze szyki tak jak żeśmy chcieli, a drugą bramkę wydaje mi się zdobyliśmy w sposób koncertowy, jeśli chodzi o atak szybki. To dało nam zwycięstwo 2-0. Później były momenty, kiedy drużyna moja rzeczywiście doskonale broniła, a jednocześnie też szukała trzeciej bramki, która niewątpliwie zazwyczaj zabija spotkania i wtedy już jest spokojnie. Tak, musieliśmy być bardzo czujni do ostatniej minuty, zdaliśmy egzamin, bardzo jesteśmy zadowoleni z wywiezienia 3 punktów właśnie z Rzeszowa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania z sali.
Maciej Desowski, Niemiec Podkarpacie Live. Trenerze, <clears throat> czy taki miał pan właśnie pomysł na to po zdobyciu bramki, aby troszeczkę się cofnąć i czekać właśnie na tą kontrę i szczególnie właśnie bronić, a przy okazji starać się właśnie wyprowadzić kontrę, która się udała?
To też nie tak do końca, natomiast rzeczywiście kiedy drużyna tak preferujemy, kiedy bardzo chcemy grać wysokim pressingiem, a to wymaga naprawdę bardzo dużej intensywności. W momencie, kiedy tą bramkę się zdobywa, warto niekiedy zejść trochę do tej obrony niskiej i przytrzymać moment taki, aby przeciwnik po prostu trochę bardziej do nas wyszedł, trochę bardziej też próbował zaatakować, trochę dając nam jakby możliwość też wykorzystania jego błędy w prowadzeniu gry. Wobec tego taki plan jak najbardziej był. Ciut być może za dużo pozwoliliśmy, bo momentami powinniśmy już tą piłkę przejąć i tych szybszych ataków powinno być po prostu parę na pewno więcej, ale cieszę się, że jeden z nich właśnie zakończył się też bramką na 2-0, także nie chcąc dopowiadać do tego jakiejś nie wiadomo jakiej ideologii, ale na pewno taki zamysł był.
Czwarte zwycięstwo na wiosnę. Można powiedzieć, że włączacie się do gry o awans. Czy takie są cele klubu na ten sezon?
Dużo by mówić i dużo by opowiadać. Bardzo cieszymy się, że jesteśmy w takim momencie. Bardzo cieszymy się, że zdobywamy punkty na miarę możliwości naszej drużyny, bo to jest zespół naprawdę dobry. Cierpliwość popłaca, natomiast nic jeszcze nie jest jakby załatwione. Drużyny jeszcze, które grają, mogą zdobyć punkty, także włączyliśmy się do tej walki, ale wydaje mi się, że ani razu w tym sezonie nie byliśmy w momencie, kiedy byśmy się od nich już tak całkowicie oddalili. Także robimy swoje, pracujemy ciężko, momenty niekiedy są trudne, w szczególności w pierwszej rundzie, kiedy graliśmy naprawdę bardzo dobrze, nie potrafiliśmy wygrać spotkania i wtedy drużyna bardzo ładnie ten moment zniosła, wytrzymała ten trudny moment wewnątrz. Punktujemy bardzo solidnie, punktujemy bardzo rzetelnie i to jest bardzo dla nas dobre. Natomiast wiadomo, że teraz będziemy mieli bardzo mocne spotkania na Śląsku, Podbeskidzie, Zagłębie. Nawet drogą rewanżu w tamtej rundzie, kiedy zremisowaliśmy w Bielsku i przegraliśmy z Zagłębiem, mamy taką ogromną chęć rewanżu i po prostu grania w tych najbliższych meczach o pełną pulę.
Jeszcze chciałem zapytać o zawodnika, który zdobył drugą bramkę, Antek Kozuba, który pochodzi z Podkarpacia, wypożyczony z Lecha Poznań. Jak pan oceni jego rozwój? Bo widzę, że gra w każdym meczu, zaczyna mecz od pierwszej minuty i czasem schodzi, natomiast jak pan oceni jego rozwój przez ten sezon?
Antek, wydaje mi się, w GKS-ie Katowice rozwija się doskonale. Dzięki rzetelnej pracy, dzięki na pewno naszej pomocy rozwija się naprawdę doskonale.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Grzegorz Zimny, Retro Football. Panie trenerze, mam do pana pytanie takie zahaczające o historię. To jest ważny rok dla waszego klubu, obchodzicie wszak jubileusz.
Jakie jest u was wśród piłkarzy podejście? Czy jakoś piłkarze zdają sobie sprawę z tego, jak ważny jest to rok? Na przykład Puszcza Niepołomice w roku jubileuszowym awansowała do Ekstraklasy, Lech Poznań zdobył Mistrzostwo Polski. Czy pan może w jakiś sposób motywuje piłkarzy, że może w tym roku warto jakby tak wyjątkowo powalczyć o ten awans właśnie z powodu 60-lecia powstania klubu?
To znaczy po spadku do drugiej ligi, teraz jesteśmy trzeci sezon ciągłości w lidze pierwszej i w każdym jednym z tych sezonów naprawdę mieliśmy ogromne marzenia, żeby być jak najwyżej. Wiadomo, że nasz klub w tym roku ma jubileusz i obchodziliśmy te urodziny wspólnie na Bukowej podczas meczu z Miedzią czy w czasie gali uroczystej. Moi piłkarze są świadomi, w jakim klubie grają. W związku z tym, że ja z racji tego, że jestem najstarszy i najdłużej w tym klubie, bo i wcześniej i teraz dużo, dużo piłkarzom opowiadam, dużo ich zajawiam tą piękną historią, którą GKS miał. Piękna dekada Gieksy, która była, to przecież była pisana pięknymi zgłoskami w naszym klubie, w naszej historii. Któż by nie miał takich chęci, takich marzeń, takiej nadziei. Natomiast musi za tym iść ciężka praca i wspólny wysiłek wszystkich dookoła, wszystkich razem, bo bez jakiegokolwiek małego, drobnego elementu nie da się tego zrobić. Jeżeli wszyscy razem pociągniemy, to może się wydarzyć wszystko. Natomiast nie ma co rozbijać wielkich, wielkich, moim zdaniem, takich ambicji, bo nasz klub poprzez wiele lat naprawdę wiele razy przez to też cierpiał i wszyscy razem zdajemy sobie sprawę, jak wiele się wydarzyło na Śląsku wokół zespołów, które awansowały do Ekstraklasy, grały w tej Ekstraklasie, były w tej Ekstraklasie, a my ciągle nie możemy się do niej dopukać. Natomiast moim marzeniem jest tak, żeby GKS kiedyś wszedł do Ekstraklasy i byłby w stanie w niej być, ale się w niej zadomowić. Żeby to nie był moment dla GKS-u Katowice, tylko żeby wszedł do Ekstraklasy pełny, stabilny klub z pięknym stadionem, z ogromnym zapleczem ogólnym i żeby ta siła tego GKS-u była na tyle mocna, żeby po prostu w tej Ekstraklasie być, zostać i grać wiele, wiele, wiele lat. A jeżeli się te marzenia ma, to wydaje mi się, że można zrobić wiele.